Niebawem na scenie tego opolskiego amfiteatru wystąpią największe polskie gwiazdy. To oni dostarczą nam rozrywki, ale na co dzień o bezpieczeństwo dbają zupełnie inne gwiazdy.
Spójrz, jak latarnie rozświetlają mrok. Pójdź ze mną, gdzie się budzi dzień i kończy noc. Tu jest mi dobrze, tutaj wszystko ma swój głębszy sens. To moje miejsce, tutaj nie wiem, co to strach i gniew. Opole, moje miasto, mój krwi zew.
Państwu witam.
Dzień dobry, Marek Sierocki, witam serdecznie. Do Opola przyjeżdżam od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego.
Debiutantami będą również tancerze muzyczną Telewizji Polskiej Dance, Konfederacja, które to są.
Tu jest naprawdę bezpiecznie. Przyjeżdżajcie, zapraszamy.
Tu jest mi dobrze, tutaj wszystko ma swój głębszy sens.
W Opolu zawsze czuję się bezpiecznie.
To moje miejsce, tutaj nie wiem, co to strach i lęk. Tu jest mi dobrze, tutaj wszystko ma swój głębszy sens. To moje miejsce, tutaj nie wiem, co to strach i gniew. Opole, moje miasto, mój krwi zew.